Dzień dobry, ja nazywam się Rafał Molenda, to jest program 1 na 1, program, w którym omawiamy rzeczywistość w granicach rozsądku, czyli w granicach Pomorza Zachodniego. Miały być lewarem gospodarki, miały być takim kołem zamachowym dla wszystkiego, co się dzieje w gospodarce w Polsce. Tymczasem skurczyły się, zbiedniały i zadłużyły. Dziś rozmawiamy o stoczniach w kontekście najnowszego raportu NIK. W studiu jest Rafał Zahorski. Dzień dobry. Ekspert branży morskiej, menadżer, praktyk z wieloletnim doświadczeniem. Pierwsze pytanie, co pana najbardziej wkurzyło po lekturze tego raportu?
To znaczy generalnie niemoc, to znaczy to, że Skarb Państwa tak naprawdę porzucił całą branżę stoczniową.
Raportu NIK-u.
Mówimy o tym sektorze państwowym. Sektor ten nie ma żadnego nadzoru. Został faktycznie porzucony, zarówno jeżeli chodzi o stopień nadzoru ze strony Skarbu Państwa, ale również jeżeli chodzi na przykład o nominowanie ludzi do rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa, czy generalnie członków zarządu. W tych radach i w tych zarządach NIK stwierdziła wyraźnie, nie ma tak naprawdę praktycznie wcale żadnych fachowców z tych branż. Bez tego naprawdę nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Co innego mówi strona rządowa, która przekonuje, że ma plan, ma strategię i działa. Odbudowuje ruiny, które pozostawiła po sobie Platforma i PSL.
To znaczy w tej chwili, biorąc pod uwagę porównanie do roku 2015 do końca obecnie, to mówimy raczej o totalnej dewastacji, to znaczy niczego nie naprawiono, niczego nie odbudowano, zdewastowano i ta dewastacja najgorsze, że postępuje. I dobrym przykładem tu jest stocznia remontowa Gryfia, która w ostatnich 3 latach sprzedała na zewnątrz 78% swojego terenu i z 9 urządzeń podnośnikowych ma w tej chwili tylko 3, czyli o 1/3 potencjału została tego, co było 3 lata temu. Więc jeżeli dewastujemy, niszczymy, sprzedajemy, oramy, tak jak na przykład zniszczono stocznię remontową w Świnoujściu, to nie ma mowy o żadnym mówieniu o budowie, tylko mówimy o zaplanowanej dewastacji.
Dobrze, że pan o tym mówi, bo NIK również zauważył, co się działo i jak wygląda bilans. Spójrzmy.
Stocznia Wulkan zrealizowała zysk netto jedynie w 2019 roku, po czym odnotowywała straty. Utrata rentowności przez tę stocznię była wynikiem utworzenia rezerw na prognozowaną stratę na kontrakcie budowy doku zleconym temu podmiotowi przez spółkę matkę, czyli przez Fundusz Rozwoju Spółek. Stocznia Gryfia odnotowała straty w latach 2019-2020, a następnie osiągnęła zysk w 2021 roku. Jak Państwo wiecie, odzyskanie rentowności przez stocznię Gryfia nie było wynikiem generowania zysków z działalności produkcyjnej, tylko głównie uzyskania wpływów ze sprzedaży nieruchomości w postaci aktywów w Świnoujściu.
Tyle Najwyższa Izba Kontroli. Natomiast przedstawiciele rządu mówią o tym, że mamy zyski, więc jest coraz lepiej, mamy wyraźną poprawę.
Znaczy poprawy wyraźnie nie mamy, dlatego że pamiętajmy, że parametrem mówiącym o sprawności stoczni jest wynik na sprzedaż. Jeżeli ten wynik na sprzedaż jest ciągle ujemny, mówimy o sprzedaży tej stricte działalności stoczniowej, to znaczy, że stocznia na tej podstawowej swojej działalności traci. A uzyskanie pozytywnego wyniku na sprzedaży to jest pierwsza sprawa w ogóle, żeby przedsiębiorstwo było rentowne, bo do tego dochodzą potem inne koszty.
Mhm. Podstawowe błędy. Co tam nie zadziałało?
Nie ma po prostu w ogóle nikogo w zarządzie, który ma pojęcie o branży stoczniowej.
No jak nie ma nikogo w zarządzie, sami eksperci są.
No, sami eksperci na zasadzie takiej, no na przykład były poseł PiS Krzysztof Zaremba, który nigdy w życiu nie tylko, że nie pracował w branży stoczniowej, ale również nigdy nie pracował na żadnym stanowisku kierowniczym. To jest człowiek, którego jedyną pracą w życiu to było stanowisko sprzedawcy w salonie Renault, nie ubliżając marce. No i oczywiście osoba, która przegrała ze mną proces sądowy o znajomość angielskiego, bo przed sądem wykazał, że angielskiego nie zna, więc nie ma podstawowych kompetencji, żeby zarządzać tą spółką. Więc nie wiem, na jakiej zasadzie Rada Nadzorcza nominowała go na prezesa zarządu stoczni, która wtedy jeszcze zatrudniała 700 osób, miała dwie lokalizacje. No w tej chwili tych osób jest mniej, lokalizacji dwóch zrobiła się jedna i tak jak powiedziałem, pozostały tylko trzy doki. No i jeden dok w tak zwanej wirtualnej budowie, która do tej pory się jeszcze prawdopodobnie jeszcze znowu nie rozpoczęła.
Mhm. Najwyższa Izba Kontroli wskazała na jeden istotny aspekt, że wszyscy przedstawiciele, wszyscy zatrudnieni w zarządach stoczniowych spełniali warunki rekrutacyjne. Natomiast tylko jedna osoba miała doświadczenie branży stoczniowej. Czy to ma znaczenie? Bo zgodnie z przepisami, regulacjami wszystko jest okej.
To znaczy tak, no, jeżeli ktoś spełnia wymogi formalne, na przykład do Rad Nadzorczych spółek Skarbu Państwa jest na przykład ma skończone studia MBA, to faktycznie rzecz biorąc formalnie spełnia wymogi, żeby być w Radzie Nadzorczej. Natomiast nie można nadzorować stoczni remontowej czy stoczni budującej jednostki, która absolutnie bez jakiegokolwiek doświadczenia fizycznie branżowego. Tak? To jest niewykonalne po prostu. Trzeba mieć jakąś podstawową wiedzę praktyczną, jakieś doświadczenie. Więc jeżeli się wkłada do rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa osoby bez tego doświadczenia, no to one nie są w stanie fizycznie sprawować nadzoru w imieniu Skarbu Państwa.
Mhm. Przypomnijmy ten wątek zapowiedzi budowania planów i wizji na odbudowę przemysłu stoczniowego w Polsce, bo bardzo długo słyszeliśmy takie przekazy, że przemysł stoczniowy będzie budował gigantyczne promy, będzie miał zamówienia, portfel pełen zamówień z całego świata, bo mamy doświadczenie, mamy świetne zakłady. I zobaczmy, że problem tak naprawdę leży nie w samych stoczniach, ale właśnie tam, skąd ten przekaz do nas docierał. Proszę bardzo.
Podmioty uprawnione do wykonywania praw z akcji należących do Skarbu Państwa nie formułowały wobec nadzorowanych spółek oczekiwań w obszarze przemysłu stoczniowego. Dokument strategiczny rządu, w którym odniesiono się do tej dziedziny gospodarki, czyli strategia na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, nie spełniał takiej roli referencyjnej, a znajdująca się w rękach państwa część sektora stoczniowego nie stała się motorem polskiej gospodarki. W tym kontekście należy przypomnieć wyniki kontroli NIK przeprowadzonej w 2019 roku w zakresie m.in. realizacji ujętego w tej strategii projektu flagowego Batory. NIK stwierdziła ówcześnie, iż zlecony Stoczni Gryfia kontrakt zaprojektowania budowy i dostawy promu samochodowo-pasażerskiego nie został zrealizowany, ponieważ stocznia nie posiadała możliwości technicznych, organizacyjnych i finansowych niezbędnych dla realizacji tego kontraktu.
To był 14 września 2021 roku. Wówczas minister Gróbarczyk zapowiedział właśnie realizację programu, którego efektem namacalnym będzie gigantyczny prom i to będzie pierwszy taki realny dowód na to, że władza jest skuteczna i wie, co robi. No i zostały potem wspomnienia. Ostatnio słyszeliśmy takie informacje, że program Batory może być gotowy na przełomie 2024-2025 roku.
Znaczy, ja chciałem powiedzieć tak, że program Batory się oficjalnie zakończył niepowodzeniem. Ja już pisałem tak samo o tym, że to jest klęska Batorego pod Szczecinem.
To są słowa pana ministra Gróbarczyka.
Pan minister
Program ma być gotowy na przełomie 2024-2025.
Gróbarczyk bardzo często, a praktycznie zawsze mija się z prawdą. Ma taką zdolność mówienia nieprawdy, uśmiechając się i patrząc rozmówcy prosto w twarz. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że program Batory dotyczył budowy promów w Szczecinie, tak? I drugi temat to było otworzenie zielonej stoczni również w Szczecinie, czyli nowoczesnego zakładu recyklingu statków, czyli stoczni złomowej. Były tam jeszcze dwa inne punkty, ale chciałem powiedzieć, że ani jeden z tych punktów nie został zrealizowany. A w tej chwili, jeżeli chodzi o zieloną stocznię, to jak wiemy, mamy w tej chwili złomowanie nielegalne doku numer 1 Gryfii w Szczecinie, który jest złomowany w centrum miasta i nikomu to nie przeszkadza. Natomiast jeżeli chodzi o budowę promów, to wiemy, czym się ona skończyła. Pozostała nam tylko stępka. I program Batory został zakończony niepowodzeniem.
No, stępki też już nie ma.
No podobnież jeszcze jest.
Jest?
Tak, stoi sobie spokojnie i czeka, no bo każda próba złomowania wywołuje reakcję mediów i krytykę, więc na razie jeszcze chyba z tego co wiem, to wciąż jeszcze stoi. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że ten program się zakończył. W tej chwili mamy budowę promu w stoczni prywatnej w grupie remontowa w Trójmieście i ten prom jest budowany przy nadzorze i praktycznie te promy, dwa pierwsze promy mają być dla Polskiej Żeglugi Morskiej. Natomiast nie budujemy w Szczecinie, a budujemy w Trójmieście. Nie budujemy w państwowej odbudowanej stoczni, a budujemy w prywatnej stoczni. No i nie za pieniądze armatora, tylko budujemy za pieniądze państwowe. I prom ten budowany w tej chwili w Trójmieście, jak dobrze pójdzie, będzie dwa razy droższy niż analogiczne promy budowane na przykład w Chinach przez konkurencyjnych armatorów. I to jest warte podkreślenia. Czyli państwo sobie w tej chwili samo dla siebie buduje dwa promy. Pytanie, czy zbuduje, bo to też są głosy podzielone.
Z pewnością wielu z Państwa zbulwersuje fakt dotyczący pieniędzy, wynagrodzeń. Najwyższa Izba Kontroli nie pozostawia żadnych złudzeń, jeżeli chodzi o wynagrodzenia. I z tego raportu wynika jeden wniosek, który osobom, które mogą powiedzieć, że te pieniądze im się po prostu należały, może zadać kłam. Zobaczmy.
Wysokość wynagrodzenia członków organów nadzorczych w spółkach dominujących i stoczniach oraz członków organów zarządzających w stoczniach nie przekraczała limitów określonych w ustawie o wynagrodzeniach w spółkach. Wypłata zarządom stoczni części zmiennej wynagrodzenia była uzależniona od realizacji wyznaczonych im celów zarządczych. W Stoczni Gryfia, której mimo niezrealizowania celów na wymaganym poziomie wypłacono wynagrodzenie zmienne za 2021 rok. Cele te i wysokość wynagrodzenia, uprzedzając Państwa pytania, zostały objęte tajemnicą przedsiębiorstw. Wszyscy członkowie rad nadzorczych uzyskali absolutorium.
Potencjał branży stoczniowej.
No więc wszystko jest w porządku. Wszyscy dostali absolutorium, otrzymali wynagrodzenie za niedotrzymanie planu. No i wszystko jest tajne. Wszystko gra.
Muszę powiedzieć tak, że gdyby to była branża prywatna, to w branży prywatnej zarząd, mając takie wyniki finansowe, albo zostałby odwołany przez właściciela, tak? A najprawdopodobniej jeszcze szybciej sam by się podał cały do dymisji, dlatego że w branży prywatnej menadżerowie mają swoją godność i honor. Jeżeli im się nie udaje coś, to sami odchodzą i na pewno nikt nie wziąłby żadnego premii za to, że na przykład jest wynik ujemny spółki. To jest absolutnie nie do wyobrażenia sobie w branży prywatnej. A w branży państwowej ewidentnie są płacone wynagrodzenia za tak zwane trwanie, czyli jeżeli się uda przetrwać jeszcze rok, no to wtedy dostajemy premię i wynagrodzenia. To jest całkowicie niemoralne wynagradzanie i uważam, że to powinno ulec zmianie w najbliższym czasie, po jakichś zmianach, które w tym kraju mam nadzieję, że nastąpią.
Może nas po prostu stać na to, żeby utrzymywać nierentowne zakłady.
Nas przede wszystkim nie stać na to, żeby aktywa stoczniowe, które mogą zarabiać naprawdę ogromne pieniądze, będąc w rękach prywatnych, generując wpływy podatkowe dla Skarbu Państwa, żeby te aktywa były w ręce nierentownych stoczni, które są dotowane przez państwo. I uwaga, mamy w tej chwili do czynienia, bo też jest warte podkreślenia, to też NIK stwierdził, mamy do czynienia z nielegalną pomocą publiczną. NIK oczywiście mówi, że jest podejrzenie, ale jeżeli NIK mówi, że jest podejrzenie, to znaczy, że tak faktycznie jest.
I ta nielegalna pomoc publiczna, wracamy kołem historii do sytuacji z Stocznią Szczecińską Nowa, która pamiętamy w 2009 roku została zamknięta, dlatego że od 2002 roku do 2009 non-stop pobierała pomoc publiczną. I uwaga, nawet ci sami aktorzy, którzy stali za Stocznią Szczecińską Nowa, stoją w tej chwili za tym samym problemem w Gryfii. Więc jeżeli będziemy faktycznie udzielali nielegalnej pomocy publicznej, to to jest taka podanie wody z trucizną. Na razie się napijemy, ale kiedyś przyjdzie nam za to zapłacić zdrowiem.
No ale wtedy będzie argument antyunijny, który będzie można podnieść w kampanii wyborczej, jak sądzę. NIK zwraca się do prezesa Rady Ministrów z wnioskiem, dwoma wnioskami w zasadzie, opracowania rządowej strategii dedykowanej dla przemysłu stoczniowego i objęcia szczególnym nadzorem projektów realizowanych przez stocznie. Czy to jest wołanie na puszczy? Czy coś z tego będzie?
Tak, w obecnej sytuacji tak. Jeszcze dodajmy, że po poprzedniej kontroli, która była bodajże w roku 2021, NIK złożyła wniosek do prokuratury odnośnie możliwości popełnienia przestępstwa przez zarządy stoczni. Tak? To jest też sprawa, która jest w tej chwili badana przez prokuraturę. Myślę, że ten temat też na pewno nie zostanie, nie będzie kontynuacji miał w tej chwili, ale w jakiejś przyszłości na pewno tak, albowiem uważam, że faktycznie rzecz biorąc tutaj powinny być już postępowania prokuratorskie w stosunku do zarządów tych spółek stoczniowych, w stosunku do rad nadzorczych, które tego nie dopilnowały, no i do przedstawicieli Skarbu Państwa, którzy powinni nad tym mieć jakąś kontrolę, a jak wiadomo, kontroli tej nie ma.
Mhm. Z jednej strony mamy nierentowne zakłady, które z punktu widzenia biznesu powinny być już dawno zamknięte na klucz, a zarządy zwolnione z pracy, no bo tak to się dzieje w prywatnych firmach. Jeżeli ktoś przynosi straty, efekty działań osoby zatrudnionej przynoszą nam straty, no to żegnamy się z taką osobą. Tu jest zupełnie inaczej, bo jest jeszcze jeden istotny argument, o którym również Najwyższa Izba Kontroli wspomina. To są ludzie. Bo to są zakłady pracy, które zatrudniają wiele osób.
Tak.
I wydaje mi się, że tutaj nie ma takiej woli politycznej, żeby narazić się rodzinom tych pracowników i doprowadzić do tego, że ten zakład będzie zamknięty.
Ale panie redaktorze, nieprawda. W 2020 roku w grudniu zamknięto stocznię remontową oddział Gryfii w Świnoujściu.
Mhm.
Zwolniono 200 osób. I to uwaga, po chrześcijańsku, zaraz przed świętami Bożego Narodzenia, żeby mieli piękną gwiazdkę. Ci ludzie zostali zwolnieni i nie było żadnych sentymentów. Mało tego, związki zawodowe sprzyjające rządowi, czyli Solidarność, Solidarność 80, nawet nie zaprotestowały. Podobnie z firmą Ship Service i innymi spółkami, które były zamykane w Zachodniopomorskim. Tutaj absolutnie jest, ja uważam, że jest pełna zgoda na tego typu działanie ze strony tak zwanej społecznej. Natomiast oczywiście protestują tylko sami pracownicy tych spółek. I tutaj jest ogromny problem, dlatego że faktycznie rzecz biorąc, Myśmy się wszyscy tutaj pogubili, tak, w tej całej sytuacji, dlatego że faktycznie też wszystkie spółki powinny bardzo dobrze funkcjonować, gdyby miały faktyczne dobre zarządy. Podstawą funkcjonowania spółki jest dobry zarząd. Im w spółce jest gorsza sytuacja finansowa, tym musimy stawiać na wyższej klasy menadżerów, a my robimy całkowicie odwrotnie.
A może to już nie są czasy dla przemysłu stoczniowego? Może powinni się tym zająć Chińczycy?
Znaczy ja powiem tak, tu należy bardzo wyraźnie rozróżnić kilka dziedzin przemysłu stoczniowego. Branża remontowa ma się świetnie w całej Europie. Statków do remontu jest bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o branżę budowania statków, no to tutaj jest troszkę sytuacja inna. Faktycznie duże jednostki budowane są w Azji, natomiast małe jednostki, średnie jednostki budowane są u nas. Przypomnę fajną sprawę. Stocznia Partner, która przy zeszłym roku wybudowała piękny statek, praktycznie ukończony pod klucz. Mówię o statku, który do przewozu rakiet Ariane 6 z Europy na Gujanę francuską, więc tak, prywatny.
Stocznia Partner to jest podmiot właśnie.
I uwaga, mamy puste doki, mamy puste pochylnie Stoczni Szczecińskiej, tak? I tam się nie dzieje nic praktycznie, no poza budową słynnego doku, czy ta leżąca stępka. Natomiast kawałek dalej mamy prywatną stocznię, która na płaskim betonowym terenie sama buduje statki. Tam były takie momenty, że były 3 kadłuby po 120 metrów długości obok siebie stojące. No więc to jest kuriozum, że aktywa stoczniowe stoją puste, nikt z nich nie korzysta, a w innym miejscu się buduje jednostki. I jeszcze ciekawa sprawa. Naprzeciwko największej pochylni Wulkan jest budowana głębia dokowa, która spowoduje dla tego wirtualnego doku numer 8, którego póki co na razie nikt nie buduje, to ta głębia, jeżeli tam zostanie wybudowana i ewentualnie tam jakiś dok stanie, to nie będzie żadnej możliwości wodowania dużych jednostek w Szczecinie. Więc tutaj jakby następuje integralna blokada możliwości rozwoju tej branży, jeśli chodzi o budowę dużych jednostek w Szczecinie, właśnie przez te niefrasobliwe decyzje infrastrukturalne.
Podsumowując, byliśmy u lekarza diagnosty, diagnoza jest postawiona i co dalej? Jakie recepty w dwóch, trzech punktach?
Znaczy ja osobiście, gdybym dzisiaj miał o tym decydować, to postawiłbym na daleko idącą prywatyzację. Tak? Chodzi o to, żeby pozbyć się tego brzemienia nielegalnej pomocy publicznej, czyli można robić restrukturyzację przez upadłość, przejmowanie tych pracowników, tych wszystkich ludzi przez podmioty prywatne i można to bardzo szybko ustawić na takich torach, żeby to zaczęło w końcu zarabiać i żeby faktycznie w Szczecinie ta branża się rozwijała. I mówię tutaj zarówno o budowie małych jednostek średniej wielkości, jak i o przemyśle remontowym. Pokażę Państwu, znaczy bardzo dobrym takim przykładem jest to na przykład, że największego doku na Bałtyku numer 8 się nie udało zrobić, a prywatna stocznia Netmarine zaczęła później i już ma dok praktycznie zwodowany, zaraz będzie ten dok działał, czyli prywatnie się daje to zrobić. Mówię o budowie doku i budowie głębi dokowej, a po państwowemu nie za bardzo. No ale to jest ewidentnie chodzi, że ludziom, którzy to robią, musi na tym zależeć. Ja nie widzę tego, żeby zależało ludziom, którzy dzisiaj zarządzają branżą stoczniową państwową na jakiejkolwiek przyszłości i dowodem jest na to, że do tej pory nie ma żadnej racjonalnej strategii ratowania tych państwowych stoczni. Nie ma żadnej strategii. Te ilość strategii, bodajże 4, które NIK też skontrolowała i pokazała przy poprzednich kontrolach, pokazała, że te strategie były kompletnie nierealne. To były wirtualnie tworzone dokumenty na potrzeby prawdopodobnie, nie wiem, jakiejś kampanii politycznej, czy spotkania z dziennikarzami, konferencji prasowej, czy na jakieś komisje gospodarki morskiej w Sejmie, natomiast na pewno nie po to, żeby te stocznie ratować.
Ostatnie pytanie. Chce pan powiedzieć, że w momencie, kiedy były przybijane te gwoździe, co się przybija do stępki?
To były tak zwane nity, te złote nity.
Nity, złote nity. To i premier, i całe jego otoczenie było świadome tego, że to jest fikcja i teatr?
Tak, tak, tak.
Już w tym momencie.
Chciałem powiedzieć, że już w 2016, kiedy był formułowany tak zwany słynny list intencyjny na budowę dwóch promów, pamiętamy, w maju został stworzony, to ten list intencyjny już zawierał zapisy, które praktycznie zwalniają z odpowiedzialności wszystkie podmioty, które ten list intencyjny podpisywały. I w 2017 roku, kiedy była ta inscenizacja, wszyscy mieli doskonałą wiedzę, że nie ma żadnej możliwości na budowę tego promu w Szczecinie, to raz. No i potem krótko pamiętamy rok 2019, słynna zabawa z lodołamaczem Puma poklejonym taśmą. Tam też wszyscy wiedzieli, że ten kadłub jest niegotowy, jest poklejony taśmą, bo przy politykach ta taśma się po prostu odklejała z tego lodołamacza.
Rafał Zahorski, dziękuję za spotkanie, a Państwu polecam porywającą lekturę na stronie nik.gov.pl. Rafał Molenda, do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.